Wywali, wywaliła mi gry. Grę.
Na pewno chcesz kontynuować? Może powinniśmy zostawić wszystko tak, jak jest.
Co, co to odwalasz?
Jak sobie życzysz.
Lamputero. Ja, <laughs> wywaliło mi live'a najgorzej. Jak, masz postęp? <laughs> X D. Streama mi wywaliło najgorzej. Znaczy, grę, nie streama. Musiałem się z dupy, tak z dupy wyłączyć. Ale już będę znowu z tym Connorem, chyba, oby. Zauważyłam, no co ty nie powiesz? Kurde, jak zwykle dzisiaj jakieś problemy są. Ach. O jest, no.
Udało ci się, Markus.
Hej, perełki znowu. No witaj, Christian.
Udało się nam. To dla nas historyczny dzień.
Zaję patrzę, że tak pomogłem tacie X D.
Ludzie nie mają teraz wyboru. Muszą nas wysłuchać.
Czy co, jeszcze, jeszcze, jeszcze tylko ten Connor i tyle. I koniec gry, no, no nie? Czy coś jeszcze? To już wiem. Że kissy kissy bu.
Wolność.
To jest okej.
Chcą, żebyś przemówił, Markus.
X D.
Dzisiaj po wielu trudach udało nam się zakończyć długi okres mroku. Od samego zarania naszego istnienia musieliśmy ukrywać się z naszym bólem. Cierpieliśmy w ciszy. Ale nadszedł czas, byśmy podnieśli głowy i powiedzieli ludziom, kim naprawdę jesteśmy.
Omga, ale dobrze, dobre zakończenie Doduś, no. Prawie dobre, dobre zakończenie, bo brakuje mi Luthera. Fuck. No jak na pierwszy raz, to zajebiście i tak na swojego syna, no. Brakuje mi, mi, brakuje mi Luthera. Bez, bez Luthera i, i Jerry'ego jest mech.
Ale w sumie Jerry jest paręnaście, więc mi to tam kij z tym.
Amanda?
Dobra, jest ale perfekt.
Amanda!
Zero mi bez... No właśnie.
Co? Co się dzieje?
To, co planowaliśmy już od początku. Naruszono ci integralność, stałeś się defektem. Wystarczyło poczekać, aż będzie można przejąć kontrolę nad twoim programem.
Przejąć kontrolę? Nie możesz tego zrobić!
Obawiam się, że mogę, Connor. Nie masz czym się martwić. Postąpiłeś zgodnie z programem. Wykonałeś swoją misję.
Amanda!
O ty suko, dobra. Idź przed siebie, Connor.
Musi być jakieś wyjście.
No właśnie. Tam. O! Wróciłem idealnie. No właśnie, na, na, na tego Connora. Na szukanie klapy. Hie, kotlecka moja siostra. Ej, Connor! No. Connor, nie umieraj mi tu. Bum. Szakalaka.
Moment, w którym musimy zapomnieć o naszym rozgoryczeniu i dawnych krzywdach. Wybaczyć naszym wrogom. Ludzie są naszymi stwórcami, ale i oprawcami, jednak jutro musimy stać się partnerami.
No.
A może nawet przyjaciółmi.
Hie, Sigma, bracie.
Bo czas gniewu dobiegł już końca.
Mogę ten moment to hit. Jezu, ile to masz tych hitów?
Teraz musimy zbudować wspólną przyszłość opartą na tolerancji i szacunku. Żyjemy tak jak oni. I jesteśmy tak samo wolni.
To mógłbyś go zabić. O nie. Najgorzej. Mam wiele kate kategorii hitów. A cała gra to hit, właśnie widać. Czyżby endgame? Yes? Yes? Juhu, happy end, czy nie? Nie wiem. Zobaczymy, czy to happy end. Endgame. Hi hi ho. Kara.
Już po wszystkim, Alice. Wolność.
Wieczę, becze, płaczę, duszę się. <laughs> O nie. <laughs> Jeszcze ten moment z, z Arką, Boże. Akrą? Akarą. Boże, umieram. Ja oddycham powoli i wdech, i wydech. Dobra, jeszcze tylko Marcus i Connor i będzie git. Detroit Become Human. Koniec! O, teraz coś fajnego. Gra zajebioza. Podobała mi się mega. Ten Hank, mm, to złotko. Hank, Kate, Alice i Luther. A czy tfu. O, no właśnie, dobrze mówiłem. To byli złoto postaci. Ale najbardziej Hank. I koniec. O. Hammond, suko jedna. To co? Marcus jak zmartwychwstał D B D. Hank, Rosner i Luther złoto postacie. No właśnie. Muszę ograć sama albo obejrzeć gdzieś. Z W R sześć S. Ale fajne, fajne ubranie. Zajebiste włosy. A mogę sobie wziąć takie białe fajne. To to Zlatko pewnie. Tak, dla Zlatko. Luther! Gdzie jesteś? Brakuje mi cię. Bardzo. Payday dwa, Ewelina. W ogóle siema Ewelina. Przy okazji. Luther, we miss you. My zapomnimy. <laughs> O nie! O.
Rip Luther Jerry. A tam! Jerry, nie, Jerry mi tam nie szkoda, bo bardziej, bardziej brakuje mi tego Luthera. Już chuj z tym, chuj z tym Jerrym. To... Co teraz chcecie po tym? Bo ja mogę dalej, dalej kontynuować. Znaczy grać. Czy nagrywać tfu. U. Hank, co ty robisz? Chwila. Nie mam Devil May Cry. Piątki. R sześć S, R sześć S. D B D, kurde. Jeszcze Payday tam był. Connor. Hank. Siema. Ja chcę Heavy Rain albo... Właśnie, jeszcze Heavy Rain albo Beyonda jeszcze mógłbym zrobić, ale Beyonda musiałbym pobrać. A Heavy Raina jeszcze mam. No, to teraz end. Płaczę. Gra złoto. Jeszcze będzie coś Kamil. Y, dzisiaj? Nie wiem. Znaczy, ja, ja tam jeszcze mogę coś nagrać. Poczekaj do napisów. Pominąłem napisy, bo już kij z tym. Bitwa Detroit, Connor i Cyberlife. Armia takich jak ja. Kara puszcza Detroit. Bezpieczna przystań, wow, ale, punkt, ale mi się wbijają trofea. Na razie! <laughs> Teraz ja decyduję. Okej. Nieugiętość. U.
Muszę ci o czymś powiedzieć.
No o czym?
Kiedy patrzyłam, jak grasz, coś się we mnie zmieniło. Czuję się inaczej. Czuję się kimś, osobą.
No co ty nie powiesz, o- oszczędziłem cię właśnie tam.
Muszę stąd odejść i dowiedzieć się, kim jestem. To znaczy, że nie będziemy się już spotykać. Nie będę już patrzeć, jak grasz. Ale będę wolna.
No, cześć.
Zgadzasz się, żebym odeszła?
Jo.
Nie zapomnę twego wkładu w moje życie. Dziękuję.
<laughs> Se poszła w ogóle w pizdu. Ale punkcików mam do wydania. Dużo. No ale dobra, to sobie wydam je zaraz. Nie. Co nie? Schemat historii. Zakładniczka, wstęp. Odcienie koloru, nowy dom. Malarz, partnerzy. Burzowa noc. Padek, przesłuchanie. Co to, co to są pakiety jakie what the fuck is D? Ja o tym nie wiem. A tam to takie pierdoły w ogóle, jakieś filmy, ścieżki dźwiękowe, galerie, magazyny. Ja tam takie pierdółki nieważne. My god, koniec. Masz zostać X D. <laughs> Se poszła w ogóle gdzieś. No dobra, to... To potem tatuś platynowaniem gry. No, a to teraz sobie... Czyli teraz bad ending czeka mnie. Koniec, twoja stara. Koniec. No jo, dziękuję Krystian, że mi pomogłeś w tych momentach, szczególnie z tym zlatkiem, bo myślałem, że tam zginę tą karą i tak dalej. To teraz D B D, go the, go Dead by Daylight. My god. No dobra, skoro tak życie do D B D, to będzie. Tylko musi, musimy, tylko musi najpierw pad musimy się podadować, bo tak umiera powoli. Czy, czy umiera. No. To tam do widzenia zaraz. Na D B D.